Jak się dzisiaj czuję? Wiesz co, nie wiem, nie patrzyłem jeszcze na zegarek. Cześć, tutaj Leszek. Wiem, wygląda to trochę przerażająco, ale ta sytuacja nie jest zbyt mocno przerysowana. Coraz więcej osób z nas bardziej zaczyna ufać właśnie gadżetom niż nogą czy też swojej głowie, ale mnóstwo osób, tak jak ja, jest gadżeciarzami. Ja jestem niesamowicie ciekaw nowych technologii. Z tego też względu, jak ktoś ostatnio zaglądał na mojego Instagrama, to sobie zobaczył, że zamówiłem sobie coś takiego. To jest Whoop, czyli opaska monitorująca przez całą dobę naszą kondycję, formę, sen oraz aktywności. Jest to zegarek sportowy bez zegarka, bez wyświetlacza. Jestem tak mniej więcej w połowie mojego dnia pracy i po pierwszej przespanej nocy z tym, po pierwszej dobie. On mówi, że jestem dzisiaj zregenerowany na 70%. Z kolei dokładnie to samo mówi Garmin, a Apple Watch trochę mniej, mniej więcej na 64% za pośrednictwem aplikacji Athletics i Training Today. Ile to kosztuje? Nic to nie kosztuje, ponieważ nie płaci się za urządzenie, tylko <laughs> płaci się za subskrypcję. Jak ja nienawidzę kosztów stałych. Całe szczęście, że mam teraz tak, że w miarę to kontroluję. Wszystkie abonamenty, czasami jest tak, że nic nie oglądam na Netflixie przez pół roku, a co miesiąc kasa leci. I to jest słabe jak dla mnie. Z drugiej strony, jak oni strasznie są pewni tego swojego software'u, bo to się opiera tylko i wyłącznie na aplikacji, którą macie na telefonie, jak oni bardzo są pewni doskonałości swojego rozwiązania, że oni ryzykują wysłanie tego komuś za darmo. Znaczy, trochę ryzykują, trochę nie. Trzeba podać numer swojej karty i oni pewnie, jeżeli tego nie zwrócimy po okresie testowym tego urządzenia, to będą próbowali przez cały czas te karty charge'ować, charge'ować, charge'ować. Pewnie mają to wliczone w swój biznes, że 1% ludzi to będą po prostu oszuści. Niemniej bez subskrypcji posiadanie samej tej opaski jest totalnie bezużyteczne. Działa to identycznie jak to, pod względem samej filozofii, albo jak to jest Apple Watch, ale trochę inaczej. Na pierwszy rzut oka nie wiem totalnie nic, bo w aplikacji zaraz po założeniu tego na rękę i po utworzeniu swojego własnego konta nie ma jakichkolwiek informacji. To urządzenie ma się uczyć mnie, moich zachowań, moich nawyków, tych dobrych i tych złych, jak i również intensywności aktywności fizycznej, moich możliwości. I po tym czasie dopiero ma być podobno w pełni użyteczne. Mam za sobą mniej więcej 4 dosyć ciężkie dni treningowe. Dzisiaj jest czwartek, w poniedziałek miałem bardzo stresujący dzień. Stres u mnie, taki ostry, na pograniczu ataku paniki, takie nerwicowe.
To jest zabójca formy i mojej odporności. Często jest tak, że po takich sytuacjach po prostu mijają 2 doby i przykładowo już jestem rozchorowany. Jakieś mniej więcej pół roku temu Apple Watch bardzo dobrze wykrył tego typu akcje. Zaczął mi pokazywać podwyższoną temperaturę nadgarstka, spadające HRV, potem jeb, infekcja. No i to taka mocniejsza. Tego typu opaski nosi bardzo wielu kolarzy, prosów. Jeszcze nie zwróciłem uwagi, czy to jest podyktowane na przykład teamem, czy też nie, bo może być też tak, że jakiś trener każe wszystkich w to wyposażyć i po połączeniu tego z Training Peaksem zdalnie monitoruje liczby u poszczególnych zawodników, jeżeli chodzi o to, co się dzieje poza treningami, bo to gada z Training Peaksem. Nie gada z Garminem, od razu uprzedzam, z Polarem i innymi konkurencyjnymi platformami. Ale to urządzenie ma tę zaletę, że tak naprawdę to, jaki i czy nosisz w ogóle zegarek, nie ma kompletnie żadnego znaczenia. I sobie tak w pierwszej kolejności pomyślałem, skoro Whoop nawet produkuje bieliznę, do której wrzuca się to coś, bo nie trzeba tego w tej generacji już nosić na ręce, to to być może jest dla osób, które nie chcą nosić zegarka sportowego albo w ogóle nie noszą, bądź wykonują tego typu zawód, że nie wypadałoby posiadać sportowego zegarka na przykład do garnituru, zajmując jakieś bardzo oficjalne stanowisko, a tymczasem to gdzieś tam dyskretnie da się schować, nie tylko na nadgarstku, jednak mimo wszystko przez cały czas mieć stały monitoring i wszystkie zalety posiadania smartwatcha albo właśnie zegarka sportowego. Bez względu jak wiarygodnie oddaje to swoje pomiary, jest to opcja na pewno cholernie droga. I działa to do momentu, aż macie subskrypcję. Więc nie ma możliwości kupić sobie tego urządzenia, powiedzmy strzelam, za 2000 zł, tylko oddajemy to w postaci subskrypcji miesięcznej, półrocznej, rocznej, dwuletniej. Ja ze swojego punktu widzenia uważam, że oszczędza się wtedy, kiedy właśnie kupuje się coś na własność za gotówkę, albo wtedy, kiedy nadpłaca się coś, zamawia się większej ilości albo subskrypcję na dłuższy okres, no bo wtedy faktycznie jest to o wiele tańsze niż nawet inflacja na przestrzeni roku czy też 2 lat. Niemniej cały czas mam coś takiego w głowie, że o kurde, to jest kolejny jakiś tam koszt stały. Wiem, ludzie, którzy posiadają swoje firmy, mają trochę zobaczenie na tym punkcie, tak, ale trzeba we wszystkim liczyć nasze koszty stałe i czy one rosną proporcjonalnie do naszej efektywności finansowej. I to samo tyczy się wszystkich subskrypcji sportowych. W niektórych sytuacjach lepiej jest dać więcej za urządzenie, przykładowo takiego Garmina, i mieć totalnie wszystko. I teraz Część osób może się oburzyć, bo ja mówiłem, że zrywam z Garminem, wyszedłem z jego ekosystemu, do zegarka nigdy nic nie miałem. I uważam przez cały czas, że z punktu widzenia algorytmu wyliczającego naszą regenerację, wydolność, przygotowanie formy, nasze wskaźniki życiowe, algorytmy Garmina naprawdę działają świetnie i niezwykle często Garmin ma rację. Apple Watch z kolei, jeżeli chodzi o czujniki, a nie software, totalna rewelacja. Mierzenie nadgarstkowego pulsu w porównaniu do tych innych urządzeń w stosunku do tego i do tego i do tego, no to jest po prostu przepaść. To jest rewelacja. Mierzenie temperatury nadgarstka, gorączki, wykrywanie infekcji, HRV, rewelacja. Pomiar snu bardzo słabo. Często albo wcale nie rejestruje snu, albo pokazuje mi, że przebudzenie się o 3:00 w nocy na siku to był koniec snu i potem już nie wróciłem na przykład do łóżka. I po miesiącu zrobię wideo, które po prostu podsumuje i postara się to wiarygodnie, maksymalnie wiarygodnie przedstawić, porównując raz, dwa, trzy różne urządzenia i 6 różnych aplikacji służących do interpretacji naszego stanu zdrowia. Oczywiście jest jedna bardzo ważna sugestia przy tym wszystkim. Jeżeli coraz więcej prosów nosi Whoopy, to być może okazuje się, że to jest bardziej wiarygodne od innych urządzeń. Albo jest to świetne uzupełnienie dla Training Peaksa, bo na Training Peaksie pracują, wydaje mi się, chyba prawie wszystkie grupy kolarskie. Chociaż oczywiście nie tylko kolarskie. Ja wracam do swojej pracy i sprawdzam, jak praca ma wpływ na moją formę. Będę ją sprawdzać dzisiaj wieczorem podczas treningu, który rozpisał mi trener i który też śledzi dane z tych moich urządzeń. A no i jeszcze jedna bardzo ważna informacja. Z żadną z tych marek nie podejmuję żadnej współpracy. Wszystkie te urządzenia, które tutaj widzicie, kupuję zawsze za własne pieniądze. Z tego też względu u mnie jest czasami taki bazarek, gdzie wyprzedaję różnego rodzaju potestowe urządzenia. Ale to też zapewnia to, że nikt nie wpływa na to, co mówię i nikomu nie muszę się podlizywać. Cześć.